Modlitwa na rozpoczęcie rekolekcji. O Najświętsza Matko, kocham Cię mocno jako własną matkę. W Twojej świętej obecności oddaję Ci te dni przygotowania do oddania dla uczczenia gwiazd, jakie zdobiły Twój niebiański płaszcz. Proszę, oręduj przez te 46 dni za mną, za tymi, których kocham i w intencji, podaj tu swoją intencję. Okaż mi miłosierdzie, jakie okazałaś świętemu Juanowi Diego, którego uczyniłaś swoim pośrednikiem. Proszę, daj mi czyste i szlachetne serce, takie jak Twoje, bym ukoił swój ból i wzmocnił ducha, doznając tego samego pocieszenia, które przed wiekami otrzymał od Ciebie Juan Diego, dzięki pełnym miłości słowom, jakimi go obdarowałaś. Posłuchaj i weź to sobie do serca, mój najmilszy synu, że to, czym się martwisz, że to, co cię trapi, jest niczym. Nie pozwól, by smuciło się Twe oblicze i Twoje serce. Nie bój się żadnej choroby, ani niczego, co rani i boli. Czyż ja, Twoja matka, nie jestem tutaj? Czyż nie jesteś w moim cieniu i pod moją opieką? Czyż nie jestem źródłem Twojej radości? Czyż nie jesteś otoczony mym płaszczem w objęciu mych ramion? Czyż potrzebujesz czegoś więcej? Gwiazda 17. Dobroć. Lecz powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią.
Święty Franciszek Salezy powiedział kiedyś: uczysz się mówić, mówiąc, studiować, studiując, biegać, biegając, pracować, pracując. I tak samo uczysz się kochać, kochając. Wszyscy, którzy myślą, że można się tego nauczyć inaczej, oszukują samych siebie. Jak więc mógłbyś zastosować w praktyce taki rodzaj dobroci? Powiedzmy, że zawiódł cię człowiek, z którym miałeś nadzieję się zaprzyjaźnić albo umówić na randkę człowiek, któremu ufałeś. Powstrzymaj falę negatywnych emocji, jakie chciałbyś wysyłać w jego stronę, a które skrzywdzą tylko ciebie. I pozwól, by twoje myśli o tobie były pełne dobra. Kochaj je wytrwale. Kiedy otrzymasz od kogoś niespodziewany cios, staraj się uspokoić i wysyłaj w kierunku tego człowieka falę miłości. Uciekaj przed ludźmi, którzy robią ci krzywdę zawsze, ale w sercu, jeśli nie rzeczywistym gestem, okaż im miłość. Ktoś źle mówi na twój temat? Nieważne. Schroń się w miłości. Umiłowani, nie wymierzajcie sami sobie sprawiedliwości, lecz pozostawcie to pomście Bożej. Napisano bowiem, do mnie należy pomsta. Ja wymierzę zapłatę, mówi Pan, ale jeśli nieprzyjaciel twój cierpi głód, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go. Tak bowiem czyniąc, węgle żarzące zgromadzisz nad jego głową. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Wymierzanie sprawiedliwości zostaw Bogu, a ty traktuj swojego wroga tak, jak potraktowałeś swojego Pana Jezusa, a wtedy nawet wybaczenie nie będzie potrzebne. Powiesz, że to jakieś niewyobrażalne szaleństwo. I tak jest. Ale to Boża terapia. Jego sposób na natychmiastowe uwolnienie cię od cierpienia, którego doznajesz od innych. Kiedy zostaniesz zraniony, niech nie przeraża cię burza, która może rozpętać się w twoim wnętrzu. Powiedz: mój Boże, uspokój gwałtowne fale, rozprosz ciemne chmury i wymaż z mojej głowy błysk piorunów. Daj sobie potem czas na odnalezienie miejsca wewnętrznego spokoju. Spójrz oczami duszy na pokorną i czułą postać Jezusa, milczącego przed obliczem sędziów, wrażliwego na osobę zdrajcy i powiedz: Jezu, wejdź we mnie, zamieszkaj w moim sercu, pomóż mi być takim, taką, jaką Ty i dobrem odpowiadać na zło. Amen.